Lapi pepo! Co to, baranie buły są? Dzisiaj będziemy gotować bycze jaja, ale z czego? Z bawoła? Mm, ale kurwa serdel. Kroimy bycze jaja na pół. Dobra.
To lepszy od boczku, chuje mają jaja.
Ściągamy błonę. Zgupieję to.
Co ty robisz, człowiek?
No nie wiem, co ja kurwa robię, no. Wiesz, jak się ty kurwa nazywasz? Głupi Damian. Chuj mnie tu strzela z tym człowiekiem. No nie, ja pierdolę, jadę do domu. Skończy się kurwa spektakl i spierdalam stąd jak najszybciej. Mięsko solimy. Zgupieję tu chyba. No i kurwa, jakie buły mu twarde ten chuj. Omlet niezły. Po co to chowasz? Nie chowaj, nie kradnij, bo ci kurwa. Ale buły duże.
By się ogień spalił.
Mm. Mm. A to jest bardzo smaczne mięso. Jakbym nie był głodny, to bym tego nie zjadł. Dzisiaj będzie mi kuta stoł kurwa aż do rana.